Freestyle.
Cześć, witamy Was, Easy Surf Jastarnia, ze mną jest Beret, Duotone Polska. Cześć Berecik.
Witam, witam surferzy, witam Cię, Kacper.
Słuchajcie, chcemy porozmawiać trochę o sprzęcie. Ostatni raz o sprzęcie rozmawialiśmy 2 lata temu, to było dawno i dużo się od tego czasu...
Ale miło w Egipcie, cieplutko.
Miło w Egipcie, cieplutko, dzisiaj cieplutko w Jastarni, sporo się od tego czasu zmieniło. Zaczynamy. Po pierwsze, materiały w skrzydłach.
Oj, tutaj się dużo zmieniło, bo jak wiemy, wing jest dużo w wodzie, więc się moczy, więc się szybko zużywa i tutaj cały czas technologia, wyścig trwa. Mamy materiał MOD 3, który jest specjalnie powlekany, nie ciągnie tak wody. W połączeniu w tej największej technologii z materiałem Alula mamy właściwie winga, który dużo więcej przeżywa w wodzie, przeżywa tego swojego surferskiego życia, ale przede wszystkim też daje nam to super performance.
Ok, czyli jeżeli dobrze rozumiem, stosujemy, jaką mamy linię? Jakie mamy linie wingów w tej chwili?
Linię wingów mamy tak jak w kajcie: Original, SLS i D-Lab. Mamy trzy modele. Unit z rączkami sztywnymi, Slick z bomem i Ventis z rączkami słabowiatrowa, najnowsza konstrukcja Duotona.
Ok, super. I teraz tak, czy w SLS to jest Penta TX, tak jak w kajcie?
Absolutnie tak.
I Alula, jeżeli chodzi o te modele z najwyższej półki D-Lab.
D-Lab, D-Lab, tak, absolutnie.
Dobra, dla niewtajemniczonych i tych, którzy się kajtem nie interesują, powiedzmy, co dają te wyższe technologie, czyli te wyższe modele, w których stosujemy materiały Penta TX oraz Alula, a więc z linii SLS i D-Lab.
W skrócie, im bardziej wchodzimy w wyższą technologię, tym przede wszystkim mamy większy zakres wiatrowy, czyli nasz sprzęt, nasz wing będzie startował przy słabszym wietrze i dłużej utrzymywał swój kształt przy silnym wietrze. Największy zakres wiatrowy ma technologia D-Lab, czyli tuby, bo to najbardziej się wszystko różni w tubach, cała reszta materiału jest taka sama. Tuby są wykonane z materiału Alula i on nam zapewnia tą sztywność. Oczywiście każdy zapyta, a co z wagą? Waga jest ważna, ale nie najważniejsza. Wiadomo, że im idziemy w większy performance, tym ta waga będzie mniejsza, ale nie to jest głównym czynnikiem. Głównym czynnikiem jest performance, czyli to, co nam daje, jak długo na danym wingu możemy popływać. Stąd największy zakres wiatrowy daje Alula.
Im większa sztywność materiału, tym bardziej sztywna rama i bardziej responsywny, wytrzymały też nasz cały wing, tak?
Tak, ale my nie pompujemy naszych wingów na 10 czy 11 PSI, jak to już widziałem w innych konstrukcjach. W przypadku Aluli wystarczy 8 PSI, czasem 7,5, w zależności od rozmiaru. Bodajże 8,5 jest najwięcej do małych rozmiarów i to już zapewnia nam tą sztywność, ale one nie są sztywne na beton, bo wtedy tracimy performance.
Mhm.
One muszą być odpowiednio też elastyczne. To ma działać ze sobą. To ma się tu otwierać, tu zamykać, żeby przepływ powietrza przez wing był jak najbardziej płynny.
Okej.
Kolejne pytanie. Powiedziałeś, że mamy trzy modele wingów. Czym one się od siebie różnią i który dla kogo, do czego?
Tak jak się rozwija wingfoil, tak też trochę zmieniają się moje <laughs> opowieści o tych wingach, bo na dzień dzisiejszy Slick będzie bardziej, czyli ten z bomem, będzie bardziej wingiem freestyle'owym ze względu na nowe triki z grabami, przekładaniem winga, handle passy, to się wszystko już w wingfoilu dzieje. Bardziej takim wszechstronnym wingiem, którego i najwięcej sprzedajemy, i najbardziej popularnym stał się wingiem, będzie unit ze sztywnymi rączkami, bo on zapewnia tak naprawdę pływanie i dla tych, co zaczynają, i dla bardzo wymagających riderów. No doszło do tego, że na tych unitach się ścigamy, także ich performance jest bardzo duży. I mamy jeszcze najnowszy wynalazek, czyli winga słabowiatrowego z dodatkowymi tubami poprzecznymi, na którym naprawdę od 5-6 węzłów można już latać.
Wow, super.
Zapraszam na testy, przekonacie się sami, bo ciężko w to uwierzyć tak na słowo.
Dobra, jakie zmiany? O, widzę tutaj kolejna zmiana, o której możemy pomówić, to jest ten trapez. Bereta nigdy z trapezem wcześniej nie widziałem. Beret, co to jest za wynalazek?
Pamiętasz, 2 lata temu mówiłem, że trapez bez sensu w tym wingfoilu i tak dalej, więc tutaj zwracam honor moim kolegom, którzy mnie namówili do trapezu, dlatego że bez tego urządzenia nie wychodzę na wodę.
Pamiętam.
Jest to specjalny trapez Iona do wingfoila. Jest już w tej chwili do wyboru przynajmniej 3 modele tego trapezu. Cenię go sobie przede wszystkim za to, że bardzo dobrze trzyma moje plecy i daje mi bezpieczeństwo. Jego lekkość powoduje, że właściwie go nie czuję, a plastikowy hak powoduje, że nie uszkadzam sobie deski.
Mhm, super.
Zobacz, jak jest lekki.
Jest <laughs> prawie nic nie waży.
Jest piórko.
Widzę, że tył karbonowy.
Tym karbonowy absolutnie, tak jak pozostałe trapezy Iona, tutaj Samsonite, plasticzek, miękki, fajny. Polecam. Oczywiście na testach też udostępniam swój trapez, także zapraszam.
Super. Czyli już trapezy do wingfoila są. Co jeżeli chodzi o deski i o hydroskrzydła?
W deskach też się bardzo dużo zmienia. Przede wszystkim w deskach zmieniają się kształty, zmieniają się rockerline'y, zmieniają się troszeczkę też powierzchnie desek, bo w coraz krótsze deski większy volume konstruktorzy pakują, także tutaj też trzeba być na bieżąco. Na pewno dużą rewolucją są nasze deski Team Edition, czyli jedna z nich stoi za nami. Bardzo duże są różnice. Najlepiej to, co robimy w kajcie, tak samo robimy to też w wingfoilu. Zapraszamy na testy, na nasze demo daysy, gdzie by bezpośrednio samemu to sprawdzić. Bo tak, to jest rozmowa, zachęcamy tą rozmową do tego, żeby do nas przyjść, ale tak naprawdę najlepiej jest to poczuć.
Jasne, rozumiem. No widzę, że masz też ze sobą karbonowy maszt, karbonowe skrzydło, hydroskrzydło. To jest jakaś twoja nowa zabawka, jak zgaduję.
To jest absolutnie moja nowa zabawka i zabawka paru moich kolegów, którzy o te lotki się troszeczkę zabijają. Aeroglide, w tej chwili najnowsza konstrukcja, Ta dokładnie lotka ma współczynnik AR aż 9,3, czyli bardzo wysoki. Wprowadzona w lewitację, można powiedzieć, że nie chce opadać. Świetna zabawka na małe bałtyckie fale, ale też super szybkie skrzydło do ścigania się. W połączeniu z krótkim fuzelażem, małym stabilizatorem naprawdę daje wyśmienity zestaw, 82 cm karbonowy maszt. Jedyne, co można zrobić, to można mieć to samo jeszcze w wersji High Modulus, czyli o oczko wyżej, jeśli chodzi o performance i o parę procent drożej, ale warto, dlatego że wtedy po prostu ten performance jest większy i te końcowe prędkości, jakie na wingfoilu są właściwie rekordy łamane codziennie, jak i ktoś tam łamie jakiś rekord prędkości, a my sami pływając tutaj po zatoce, trenując przy szkółkach, też już zdarzyło nam się parę rekordów świata złamać.
Super, czyli tak naprawdę codziennie jest coś nowego, w jaki sposób ten sport się rozwija. Jak jesteśmy przy lotkach, powiedz mi, bo rozumiem, że ta lotka jest dla osób pływających, bardziej zaawansowanych.
Bardziej zaawansowanych zdecydowanie, ale mamy też w swojej ofercie lotki dla początkujących i średnio zaawansowanych rajderów.
I które dla kogo? Krótko?
Przede wszystkim takie są i wy macie też w szkółce lotki, które się nazywają high aspect. One będą miały w tej chwili już na dzisiejszy czas bardziej middle aspect, no tak to się porobiło, ale one nadal są bardzo stabilne, bardzo wytrzymałe i przede wszystkim bardzo łatwe w opanowaniu dla kursanta i dla początkującego wingfoilera.
Dokładnie. I jeszcze jest jedna lotka, o której nie wspomniałeś, to jest Curve.
To jest Curve, to jest też lotka dla wytrawnych graczy, ale to jest lotka do skręcania i ją uwielbiam na freestyle. To dzięki niej udaje mi się teraz łamać swoje bariery we freestylu.
Ok.
Glide troszeczkę za bardzo wymagający i trochę się go boję na freestylu. Nie ukrywam. Wszystkiego nie zdradzę, bo szczególnie lotki tutaj ukrywamy między sobą z kolegami. Na pewno taka lotka kupiona w sklepie, piękna, nowa, żeby na niej wystartować, będzie wymagała ode mnie jeszcze dużo pracy w przedsionku. Przygotowanie lotki to jest duża tajemnica, to również jest walka zawodnicza. To powiem Ci tylko, że będzie to szlifowane, czyszczone,
Domyślam się. Pamiętam, jak było z finami od windsurfingu.
tak po parę razy, aż dojdzie do perfekcji i liczę na to, że wtedy będzie to miało swoją prędkość. Deska oczywiście już będzie Duotona, nie Fanatica, na którą czekam, kurier podobno już nadjeżdża, najnowsza deska. No i za mną jest już unit D-Lab z kolekcji 2024, na którym będę startował w Rewie już za niecały tydzień.
Super. Powodzenia w takim razie i do zobaczenia.
Dziękuję, do zobaczenia na wodzie, hej.
Trzymaj się. Cześć.